Na koniec meczu Forteca nigdy nie spadnie, Forteca nigdy nie spadnie. Ten remis bardzo cenny.
Zwycięski można powiedzieć. Nie wiem, no co tu powiedzieć. Pochwalić tylko chłopaków za całą rundę, bo ta bramka w samej końcówce to była taka puenta ciężko przepracowanej zimy i, i ciężko e, wywalczonego utrzymania.
Forteca długo walczyła o tą bramkę, było bardzo blisko, aż w końcu przyszła ta decydująca końcowa minuta, żeby móc strzelić tą bramkę, która właśnie daje utrzymanie.
No dążyliśmy do celu, no to tak jak mówię, to, to że w końcówce zrobiliśmy ten, tą bramkę, że strzeliliśmy, to, to, to jest obraz tego, co cały czas robiliśmy. Cały czas cierpliwie, konsekwentnie robiliśmy swoje i, i no przyszła nagroda, bo, bo na pewno to nie był piłkarsko dla nas jakiś udany mecz, bo, bo presja robi swoje i, i z tą presją ta młoda drużyna nie zawsze sobie radzi tak, jakby chciała, ale ważne, że, że zakończyło się sukcesem.
Po rundzie jesiennej sytuacja Fortecy była fatalna, poprawiała się stosunkowo dobrymi meczami na wiosnę.
No na pewno dziewięć punktów to nie jest baza taka, która by dawała jakiś komfort pracy. Wiadomo było, że od pierwszego meczu będziemy grali w, każdej, w każdym meczu o, o życie, z nożem na gardle. No i tak, tak to wyglądało. Przez całą rundę walczyliśmy, zaangażowania nikomu nie mogę odmówić. <clears throat> Na pewno gdzieś tam były momenty bardziej nerwowe, bardziej wesołe, bardziej smutne. Summa summarum przegraliśmy trzy mecze z liderem, z wiceliderem i to tak naprawdę w dziewięćdziesiątych trzecich minutach. No i z Mikołowem, bo to jednak był nasz słaby występ. Także na wiosnę jesteśmy bodajże drugą siłą, to też o czym świadczy.
W Świerklanach radość, w Raciborzu smutek. Wszystko wskazuje na to, że Unia spadnie.
Z tego, co się orientuję, to baraż chyba czeka Unię. Natomiast to nie jest mój problem. No, życzę Unii, żeby się utrzymała, bo to drużyna z naszego regionu. Natomiast no, ciężko, żebym angażował się w Unię. Cieszę się, że, że nam się w Świerklanach udało.